Czy zrobiliśmy więc wszystko, aby zatrzymać spiralę kryzysu? Historia oceni nasze działania. Nie obeszło się bez potknięć. Wyciągamy z nich wnioski. Przede wszystkim jedno. Minione miesiące były dla rządu czasem pracowitym, borykaniem się z ogromnymi trudnościami. W nich Partią Narodową posługiwano areną walki politycznej. Powolne torpedowanie rządowych poczynań sprawiło, że efekty są niewspółmierne do włożonego wysiłku, do naszych zamierzeń.
Tu Radio Wolna Europa. Tu Radio Wolna Europa.
Nie można odmówić nam dobrej woli, umiaru, cierpliwości.
Zagłuszają naszą audycję.
Czasem było i może aż zbyt wiele. Nie można nie dostrzec oczekiwanego przez rząd poszanowania umów społecznych. Szliśmy nawet dalej.
Prosimy słuchać nas na naszych
Inicjatywa Wielkiego Porozumienia Narodowego zyskała poparcie milionów Polaków. Stworzyła szansę pogłębienia systemu ludowładztwa, rozszerzenia zakresu reform. Te nadzieje obecnie zawiodły. Przy wspólnym stole zabrakło kierownictwa Solidarności. Słowa wypowiedziane w Radomiu, obrady w Gdańsku odsłoniły bez reszty prawdziwe zamiary jej przywódczych kręgów. Zamiary te potwierdza w skali masowej codzienna praktyka, narastająca agresywność ekstremistów, jawne dążenie do całkowitego rozbioru socjalistycznej zgody ma się spotykać z zaciśniętą pięścią.
Ubecka Europa. Zakłócają naszą audycję.
Mówię to z ciężkim sercem, z ogromnym goryczą. W naszym kraju mogło być inaczej. Powinno być inaczej. Dalsze trwanie obecnego stanu prowadziłoby nieuchronnie do katastrofy, do zupełnego chaosu, do nędzy i głodu. Surowa zima mogłaby pomnożyć straty, pochłonąć liczne ofiary, szczególnie wśród najsłabszych, tych, których chcemy chronić najbardziej. W tej sytuacji bezczynność byłaby wobec narodu przestępstwem. Trzeba powiedzieć dość. Trzeba zapobiec, zagrodzić drogę konfrontacji, którą zapowiedzieli otwarcie przywódcy Solidarności. Musimy to oznajmić właśnie dziś, kiedy znana jest bliska data masowych politycznych demonstracji, w tym również w centrum Warszawy, zwołanych w związku z rocznicą wydarzeń grudniowych. Tamta tragedia powtórzyć się nie może. Nie wolno, nie mamy prawa dopuścić, aby zapowiedziane demonstracje stały się iskrą, od której zapłonąć może cały kraj.
Instynkt samozachowawczy narodu musi dojść do głosu. Awanturnikom trzeba skrępować ręce, zanim wtrącą ojczyznę w otchłań bratobójczej walki. Obywatelki i obywatele. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę odpowiedzialność. Chodzi o przyszłość Polski, o którą moje pokolenie walczyło na wszystkich frontach wojny i której oddało najlepsze lata swego życia. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju. Chcę, aby wszyscy zrozumieli motywy i cel naszego działania. Nie zmierzamy do wojskowego zamachu, do wojskowej dyktatury. Naród ma w sobie dość siły, dość mądrości, aby rozwinąć sprawny, demokratyczny system socjalistycznych rządów. W takim systemie siły zbrojne będą mogły pozostawać tam, gdzie jest ich miejsce, w koszarach. Żadnego z polskich problemów nie można na dłuższą metę rozwiązać przemocą. Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego nie zastępuje konstytucyjnych organów władzy. Jej jedynym zadaniem jest ochrona porządku prawnego w państwie, stworzenie gwarancji wykonawczych, które umożliwią przywrócenie ładu i dyscypliny. To ostatnia droga, aby zapoczątkować wychodzenie kraju z kryzysu, uratować państwo przed rozpadem. Komitet Obrony Kraju powołał pełnomocników, komisarzy wojskowych na wszystkich szczeblach administracji państwowej oraz w niektórych jednostkach gospodarczych. Pełnomocnicy komisarze otrzymali prawo nadzorowania działalności organów administracji państwowej od ministerstw do gmin. Proklamacja Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego oraz opublikowane dziś dekrety określają szczegółowo normy publicznego porządku na okres trwania stanu wojennego. Rada Wojskowa zostanie rozwiązana wówczas, gdy w kraju zapanują rządy prawa, gdy powstaną warunki do normalnego funkcjonowania cywilnej administracji oraz ciał przedstawicielskich. W miarę stabilizowania się sytuacji wewnętrznej, ograniczenia swobód w życiu publicznym będą zmniejszane lub uchylane.
Niech nikt jednak nie liczy na słabość lub wahanie. W imię interesu narodowego dokonano zapobiegawczo internowania grupy osób zagrażających bezpieczeństwu państwa. W grupie tej znajdują się ekstremalni działacze Solidarności oraz nielegalnych organizacji antypaństwowych. Na polecenie Rady Wojskowej internowano również kilkadziesiąt osób, na których ciąży osobista odpowiedzialność za doprowadzenie w latach 70. do głębokiego kryzysu państwa oraz za nadużywanie stanowisk dla osobistych korzyści. Wśród osób tych znajdują się m.in. Edward Gierek, Piotr Jaroszewicz, Zdzisław Grudzień, Jerzy Łukaszewicz, Jan Szydlak, Tadeusz Wrzaszczyk i inni. Pełna lista zostanie opublikowana. Będziemy konsekwentnie oczyszczać polskie życie ze zła, bez względu na to, gdzie się ono rodzi. Rada Wojskowa zapewni warunki dla bezwzględnego zaostrzenia walki z przestępczością. Działalność przestępczych gangów rozpatrywana będzie przez sądy w trybie doraźnym. Osoby trudniące się spekulacją na wielką skalę, czerpiące nielegalne zyski, naruszające normy współżycia społecznego, będą ścigane i karane z całą surowością. Majątki zgromadzone w bezprawnej drodze ulegną konfiskacie. Osoby na stanowiskach kierowniczych winne zaniedbań służbowych, marnotrawstwa i partykularzyzmu, nadużywania władzy i bezdusznego stosunku do spraw obywateli będą na wniosek pełnomocników komisarzy wojskowych
Tu rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa.
ze stanowisk w trybie dyscyplinarnym. Trzeba przywrócić szacunek do ludzkich praw, zapewnić poszanowanie dla prawa i porządku. Trzeba zagwarantować bezpieczeństwo osobiste każdemu.
Obecnie przypominamy Państwu, że można nas słuchać na fali średniej 417 metrów oraz na falach krótkich w pasmach 13, 16, 19, 25, 31 i 41 metrów.
13 grudnia 20 Nie szukamy to bez złej woli. Ulegał fałsz
Minęła godzina 21. Podajemy wiadomości. Papież Jan Paweł II odprawił dziś wieczorem nabożeństwo dla młodzieży.
żołnierz w wojsku, wierny słudze i słudze ojczyźnie.
Zawsze ma być w każdej społecznej potrzebie. Również dziś z honorem spełni też ma czyste ręce. Nie zna prywaty, lecz twardą służbę. Nie ma innego celu niż dobro narodu. Odwołanie się do pomocy wojska może mieć i ma tylko charakter przejściowy, nadzwyczajny. Wojsko nie zastąpi normalnych mechanizmów socjalistycznej demokracji. Demokrację można jednak wdrażać i rozwijać tylko w państwie silnym i praworządnym. Anarchia jest zaprzeczeniem, jest wrogiem demokracji. Jesteśmy tylko kroplą w strumieniu polskich dziejów. Składają się one nie tylko z chlubnych kartek. Są w nich również karty ciemne, divergenty, prywata, spadki. W rezultacie upadek i klęska. To błędne koło trzeba kiedyś przerwać. Nie stać nas na kolejną powtórkę historii. Pragniemy Polski wielkiej, wielkiej swym dorobkiem, kulturą, formami życia społecznego, pozycją w Europie. Jedyną drogą do tego celu jest socjalizm, akceptowany przez społeczeństwo, stale wzbogacany doświadczeniem życia. Taką Polskę będziemy budować. Takiej Polski będziemy bronić. W tym dziele rola szczególna przypada ludziom partii. Mimo popełnionych błędów i gorzkich porażek, partia w procesie historycznych przemian jest nadal siłą aktywną i twórczą. Aby skutecznie sprawować swą przewodnią misję, współpracować owocnie z sojuszniczymi siłami, opierać się musi na ludziach prawych, skromnych i odważnych.
Co to za bałagan? Większy burdel jak na ziemi.
Na takich, którzy w każdym środowisku zasłużą na miano bojowników o sprawiedliwość społeczną, o dobro kraju. To przede wszystkim rozstrzygnie o autorytecie partii w społeczeństwie. To jest jej perspektywa. Będziemy oczyszczać wiecznie żywe źródła naszych idei, deformacji chronić uniwersalne wartości socjalizmu, wzbogacając je stale o narodowe pierwiastki i tradycje.
Polska, Radia Wolna Europa.
Na tej drodze socjalistyczne ideały stawać się będą bliższe większości partyjnym ludziom pracy, młodemu pokoleniu, a także zdrowemu, zwłaszcza robotniczemu nurtowi Solidarności, który własnymi siłami i we własnym interesie odsunią siebie co roku swą kampanię przeciwko rewolucji.
Obecnie przypominamy Państwu, że można nas słuchać na fali średniej 417 metrów oraz na falach krótkich w pasmach 13, 16, 19, 25, 31 i 41 metrów.
Tak pojmujemy ideę porozumienia narodowego. Podtrzymujemy ją. Szanujemy wielość światopoglądów. Doceniamy patriotyczne stanowisko Kościoła. Istnieje nadrzędny cel, jednoczący wszystkich myślących, odpowiedzialnych Polaków. Miłość ojczyzny. Konieczność umocnienia z takim trudem wywalczonej niepodległości. Szacunek dla własnego państwa. To najmocniejszy fundament prawdziwego porozumienia. Obywatelki i obywatele, tak jak nie ma odwrotu od socjalizmu, tak nie ma powrotu do błędnych metod i praktyk sprzed sierpnia 1980 roku. Podjęte dziś kroki służą zachowaniu podstawowych przesłanek socjalistycznej odnowy. Wszystkie doniosłe reformy będą kontynuowane w warunkach ładu, rzeczowej dyskusji i dyscypliny. Odnosi się to również do
W związku z uchwałą Rady Państwa o wprowadzeniu na terytorium Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej stanu wojennego, minister spraw wewnętrznych wprowadził zakaz poruszania się obywateli w miejscach publicznych w godzinach od 22 do 6. Godzinę milicyjną wprowadzono na obszarze całego kraju. Jednocześnie na osoby przebywające w miejscach publicznych w porze dziennej nałożono obowiązek posiadania przy sobie dokumentów stwierdzających tożsamość. Do uczniów mających ukończonych 13 lat, legitymacji szkolnej lub tymczasowego dowodu osobistego. Zakaz przebywania w miejscach publicznych po godzinie milicyjnej nie dotyczy pracowników służb ratowniczych i komunalnych, wykonujących swoje obowiązki służbowe i posiadających ważne legitymacje. Osoby powracające z pracy lub udające się do miejsca pracy po godzinie milicyjnej winny posiadać przy sobie odpowiednie zaświadczenie wystawione przez kierownika zakładu pracy. Osoby pracujące w systemie zmianowym powinny we własnym interesie uzyskać jak najszybciej właściwy wpis określający godziny pracy, dokonany w zaświadczeniu wystawionym przez zakład pracy. Organa ochrony porządku publicznego zwracają się do wszystkich obywateli z apelem o ograniczenie do minimum poruszania się w miejscach publicznych bez uzasadnionej potrzeby, co ułatwi przywrócenie bezpieczeństwa państwa i zapobiegnie naruszeniom porządku publicznego. W stosunku do osób nierespektujących powyższych ograniczeń funkcjonariusze Milicji Obywatelskiej i innych służb porządkowych mogą stosować środki przymusu bezpośredniego, niezależnie od obostrzonych sankcji karnych wynikających z dekretu o stanie wojennym.
Wprowadzenie stanu wojennego m.in. powoduje czasowe zawieszenie lub ograniczenie określonych w Konstytucji Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej podstawowych praw obywateli, a w szczególności wolności i nietykalności osobistej oraz nienaruszalności mieszkań. Artykułem 42 dekretu z dnia 12 grudnia 1981 roku o stanie wojennym obywatele polscy mający ukończone 17 lat, w stosunku do których ze względu na dotychczasowe zachowanie się zachodzi uzasadnione podejrzenie, że pozostając na wolności nie będą przestrzegać porządku prawnego albo prowadzić będą działalność zagrażającą interesom bezpieczeństwa lub obronności państwa, mogą być internowani w ośrodkach odosobnienia na czas obowiązywania stanu wojennego. Osoby, wobec których wydano decyzję o internowaniu, podlegają zatrzymaniu przez funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej i przekazaniu do ośrodków odosobnienia. Zapewnienie właściwych warunków do wykonywania w okresie stanu wojennego zadań przez siły zbrojne, jednostki zmilitaryzowane, organy powołane do ochrony bezpieczeństwa i porządku publicznego, jak również należyte funkcjonowanie służby zdrowia i opieki społecznej, wymaga wykonywania określonych świadczeń przez obywateli na rzecz obrony kraju. W tym celu zarządzenie ministra spraw wewnętrznych określa zasady świadczeń osobistych i rzeczowych. Na osoby, które ukończyły 16, a nie przekroczyły 60 lat życia, może być nałożony obowiązek świadczeń osobistych polegających na nieodpłatnym wykonywaniu w każdym czasie różnego rodzaju prac doraźnych przez okres do 7 dni na rzecz jednostek wykonujących zadania dla potrzeb obrony państwa. Wykonanie świadczeń osobistych może być połączone z obowiązkiem użycia posiadanych prostych narzędzi oraz środków transportowych. W ramach obowiązku świadczeń instytucje państwowe i społeczne mają obowiązek udostępniania nieruchomości albo rzeczy ruchomych niezbędnych dla celów obrony. Obowiązek ten może być również nałożony na osoby fizyczne oraz na osoby prawne. Organami upoważnionymi do nakładania obowiązku świadczeń na rzecz obrony są prezydenci miast stopnia podstawowego, naczelnicy miast, burmistrz miast gmin. Minister spraw wewnętrznych, korzystając z delegacji zawartej w dekrecie, a także z uprawnień przewidzianych w ustawie o broni, amunicji i materiałach wybuchowych, wydał rozporządzenie, w którym zobowiązał osoby fizyczne do złożenia do depozytu w najbliższej jednostce Milicji Obywatelskiej w terminie 24 godzin, licząc od godziny 6 dnia 13 grudnia 1981 roku, wszelkiej posiadanej przez te osoby broni palnej krótkiej, myśliwskiej, sportowej, pistoletów sygnałowych, a także amunicji do tej broni oraz materiałów wybuchowych.
Obowiązek złożenia do depozytu broni palnej, amunicji i materiałów wybuchowych ciąży także na kierownikach jednostek, urzędów, instytucji, zakładów, przedsiębiorstw, szkół i jednostek organizacyjnych organizacji społecznych dysponujących bronią.